Cześć, w, w dzisiejszym odcinku wam pokażę, jak pobrać Java Edition na telefon Minecraft. Wpisuję, wchodzimy w sklep Play, wpisujemy mojo, o, mojo, la, ny, c, e, ry i wyskoczy wam coś takiego. Pobieracie sobie to, otwieracie i tutaj macie wszystkie wersje. Ja wam dzisiaj pokażę jeden kropka dwadzieścia kropka osiem. Klikacie to, cyk, zapisz i graj. Ładuje się, wchodzicie i czekacie. I wam się już włącza. Tak. Jak wam się już całe, całkiem odpali, no to i macie Minecrafta. No. Widzicie? No. Subskrybujcie i łapkujcie. To nara.